Kto mówi?
No Tadek.
A tak serio?
No Tadek. No. Tak serio to Edek, Sławek i Krelek.
Ja kojarzę ten głos.
<laughs> Na naszej klasie sprawdź.
Komu?
Co?
Komu?
No dawaj z tym węglem. 3 godziny pod domem stoimy.
No to fajnie macie.
No wyłaź, no przecież my z węglem czekamy.
Zamówienia są.
Do papy!
Ale gdzie mamy je wyrzucić?
A ja już chyba wiem, kto mówi.
Co?
A skąd masz mój numer?
Do głoszenia było.
No przecież zadzwoniłaś do nas, żebyśmy ci węgiel przywieźli. To...
A tak serio?
No serio.
No tak serio.
Nie, bo ja wiem chyba, kto mówi, a
No, wychodź na dwór i bo ten węgiel czeka na ciebie i moknie, no.
No Tadek mówi. Tadek. I gumowce weź.
I szpadel.
jestem przed domem.
I wiaderko.
Teraz to już na pewno wiem, kto mówi.
Co?
A skąd macie mój numer?
No spisało, nie? Dzwoniłaś do nas, że chcesz węgiel. My tu przyjechaliśmy z toną węgla z Kluczewa. Stoimy, mokniemy, a tu 3 godziny pod domem stoimy, a tu nikt nie wychodzi, a węgiel stygnie.
Da. Stoimy w busie, marzniemy tu i nie wiemy, komu wywalić ten węgiel. No ja nie wiem, co my... Nie wiem, czy mamy jechać do domu, czy czekać na ciebie, nie wiem, naprawdę.
A skąd macie mój numer?
No dzwoniłaś do nas z węglem! <laughs> Nie!
A więc co? Wiesz, weź, kurwa. Janek, trzymaj mnie, bo <laughs> zara normalnie wypierdzielę. Wyłaź po ten węgiel, no.
No a skąd macie mój numer?
No dzwoniłaś! Z węglem!
Normalnie. Wyłaź po węgiel.
No pewnie, już biegnę.
Ale wyjdź przed dom i zobacz, czy my nie stoimy. No wyjdź, zobaczysz. Przekonasz się na własne oczy. Stoimy z węglem, czekamy na ciebie i co?
No i fajnie, i się da.
No i
Dawaj z węglem! 2 złote za kilo węgla jest. My mamy 8 kilo, to 24 złote przynieś.
Pewnie.
Ale powiedz chociaż, które mieszkanie, to my ci przez okno wyrzucimy.
No.
Mieszkanie numer 50.
O, <laughs> będzie wysoko, dobra.
A masz windę?
To my już idziemy na górę, wchodzimy do ciebie.
Masz windę? Masz windę?
Windę 3.
Tak?
4 nawet.
No to dobrze, nie będę z taczką po schodach jechał.
No to skąd to chciałeś?
Co?
No to skąd macie mój numer?
No dzwoniłaś do nas, nie?
Kiedy?
Wczoraj.
Wczoraj.
No, na dzisiaj węgiel miał być ten priorytet. Z Zakopanego przywieźć ciągnik.
My tu ciągnikiem stoimy od 7 rano, ja nie wiem, wiesz, zmarzłem jak nie wiem co.
No.
Ja nie wiem, naprawdę, przychodzisz po ten węgiel, czy nie wiem, czy mam ci je przed oknem wyrzucić, czy co?
Ja też nie.
Nie wiem.
A ja jestem przed domem, bo wracam właśnie do domu.
O!
No i co?
Ale z której strony?
To chyba do nie...
Z której strony?
Z drugiej strony. Już chyba nie do swojego domu wracasz.
Jak my za domem stoimy, w krzakach siedzimy, no.
No. Bunkrujemy się, bo Rambo nas gonił. Bo węgiel chciał kupić.
Deszcz pada, to się bunkrujemy, a nie. W ciągniku będziemy siedzieć, jak w ciągniku kabiny nie ma.
No. Bo to jest taki ciągnik cabrio.
A serio, skąd macie mój numer?
No dzwoniłaś do nas.
Z burdelu.
Dobra, a oprócz tego, że dzwoniłam?
No to z tego, z telefonu, bo dzwoniłaś już.
Nie. Dobra, powiemy ci...
Co? Z gazety mamy twój numer.
Mamy z gazety twój numer, powiemy ci prawdę. Z kontaktów. <laughs>
Czekaj, bo ciągnik jedzie. No już.
Bo Janek ciągnik odpala, bo już mi zimno, wiesz, i się od rury trochę ten, wezmę i się trochę rozgrzeję, bo mnie już tak, no, te palce zmarzły, że szok.
No, jak zobaczysz murzynów, to znaczy, że to my.
No to widzę takich brudasów.
No.
<laughs> No, to właśnie my.
Chodź.
No to przychodź szybko, bo ja tu zmarznę jak nie wiem.
Stoję przed wami, barany.
No, <laughs> no to...
A, to właśnie do ciągnika.
Ja cię nie widzę, nie wiem. Ty, zobacz pod ciągnik. Ja tam pod ciągnikiem leżę.
Tak, wszyscy.
I co?
Co?
Pod ciągnikiem leżę, mówię.
Widzę.
No pod ciągnikiem.
Ledwo co się tam chyba zmieściłeś.
No normalnie, leżę, nie? Zmarzłem, to leżę, nie? Co będę stał?
Skurczył się w praniu. Węgiel prał, żeby biały był.
Dobra, widzę, że z tobą to gadki nie będzie.
Przychodzisz po ten węgiel czy nie?
Nie wiem. Wiesz co? Ja już go mam załadowanego w reklamówki, w jednorazówki, wiesz, i nie wiem, zostawiać ci go w klatce, czy co, czy jak, bo nie wiem, naprawdę.
A skąd macie mój numer?
No dzwoniłaś do nas.
No z kontaktów mówiłem ci, no.
Ale jaki?
Normalnie.
Towarzyski.
Anonse, wiesz, te sprawy.
Z telegazety na Polsacie.
W internecie był, w goglach.